Robimy test zgodności i y, jej, zrobi, jej zrobimy jakiego kota by chciała i w ogóle do niego cały ekwipunek, a my psa.
Coś ci.
Znalazłyśmy taki filtr na TikToku, więc robimy test zgodności. Dobra, mega mi się podoba to, co zrobiłam. Dobra, trochę przesunęłyśmy kamerę. Proszę, robimy.
Ja myślę, o Jezusiu. Ja myślę, że ten albo chmurka ta puchata, al, al, ty przecież jamnik, ty kochasz jamniki.
Mhm. Albo no.
Al, albo w sumie jamnik, albo w sumie jamnik, albo ten czarno-biały.
Ja nie odpowiadam. No, no to co klikasz?
Dobra, dam jamnika.
Hmm.
Lubisz arbuzy, tak jak ja.
No może lubię. Ja nie podpowiadam, nie.
Ja bym dała arbuza.
Ja, ja nic nie mówię jakby. No to proszę, klikaj na co myślisz.
Mm. Albo właśnie to ten kokos, czy co to jest? Albo arbuz, dobra. Albo to różowe. O, dobra, nie arbuz. Ty lubisz takie.
Mhm.
Ja myślę, że to albo to różowe, albo to w sumie, bo to ma fioletowe, a Paulina kocha fioletowe. Albo ten czarny, bo widzę tu gwiazdki. Nie wiem dlaczego.
O, nie widziałam go wcześniej.
A to wiem, że to nie. E, <laughs> e, bo e, tu ma gwiazdki, a nie dlaczego, bo po, nie wiem dlaczego, ale mi się skojarzyło z, son, z Soy Luną, a ty, a ty lubisz Soy Lunę.
No.
Ale w sumie nie. Mm, kurde, teraz, dobra, dam ten. Chociaż to do siebie nie pasuje.
No. Nie mogę.
Ty byś dała albo croissanta, albo tego, albo tą gwiazdkę.
Ja się zastanawiałam nad croissantem. Dobra, dawaj, klikaj.
Gwiazdka.
No.
A czemu ty się śmiejesz?
Nie, cicho, wybieraj.
Czyli źle wybrałam.
Nie, ja nic nie mówię.
Ale się śmiejesz.
Mhm.
Dobra, albo, albo to serduszko, albo to.
W sensie zebra?
Co?
W sensie zebra?
Nie. Albo to serduszko, albo to. To.
No. Dawaj.
Um, to nie będzie do ciebie pasować, ale może serduszko. Bo ty lubisz czarny. Dobra, nie, dam to.
I
Dobra, tego kampera byś nie dała. Ten domek możliwe. Dobra, nie, to byś dała to. I co?
wszystko źle poza jamniczkiem i arbuzem. Wszystko. Tutaj bym dała zieloną obrożę, bym dała tutaj tego pieska gumowego. Tą zeberkę bym dała i namiocie.